Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy pierwszy odcinek z Forzy Horizon 5 z nowej playlisty festiwalowej, jak w każdy czwartek. Zaczynamy oczywiście od najłatwiejszego, czyli zadania fotograficznego i przechodzimy do konkretów. Szybka akcja, prędki spławik, playlista festiwalowa, mamy jesień, mamy do zdobycia BMW M6, 86 rok za 20 punktów, więc przypominam, żeby zrobić te 20 punktów, bo to jest nowe auto w grze. W poprzednim tygodniu był Countach, którym właśnie jechałem. Za całą serię mamy oczywiście Vision 74 z 2022 roku za 80 punktów. To też przypominam, żeby ubić w całej playliście sobie tak jakby te 80 punktów, możecie sobie to rozłożyć, jak nie robicie pełnych list, żeby zrobić i zdobyć to auto. Dobra, przechodzimy do konkretów. Wyzwanie fotograficzne MR2. Zrób zdjęcie samochodowi Toyota MR2 SC z 89 roku przy Palacio Azul del Oceano. <laughs> Zaraz będą mnie poprawiać, jak się pisze, jak się czyta. Nieważne. Bierzemy Toyotkę MR2. Także tak, szybka akcja. Gdzie tu będzie Toyotka? Toyota 89, rok MRSC. Proszę bardzo, wsiąść do samochodu. Także fura wybrana. Jakiś tutaj mam tuning na niej zrobiony do S1 900, to już tam nie będę zmieniał, nie będę nic tu kombinował. Mamy forzowy spoiler paskudny, ale jest. No i teraz gdzie jest ta placówka, o której oni wspominają? A dokładnie ona się znajduje tutaj, macie Palacio, jakieś Azul del Oceano i to jest dokładnie w tym miejscu cały ten kompleks hotelowy. Myślę, że gdziekolwiek byście się nie zrespili i zrobili zdjęcie, to zaliczy. Ale możemy się, nie wiem, przykładowo przejechać od tego momentu i wychwycimy ten momencik, w którym jest dokładnie tamto zdjęcie zrobione jakoś, nie? Poczekajcie, bo to było z tymi balkonami. To nawet chyba by było gdzieś tu albo dalej. Tutaj już nie będzie balkonów, a tam były na zdjęcie balkony. Dobra. Tak czy siak mówię, nieważne gdzie, możecie sobie trzasnąć po prostu fotę w ten sposób. Nachylił, trafił, robimy zdjęcie. MRK zaliczona i miejscóweczka zaliczona. Także pamiętajcie, jeżeli komuś pomogłem, niech zostawi łapkę. No znaczy każdy niech zostawi łapkę, nawet ten, co ogląda, a wie doskonale, jak to się robi. No i kto nie ma u mnie subskrypcji, także niech zostawi. Zapraszam na Discorda, link w opisie. Zapraszam do wspierania kanału. No i zapraszam na moje live'y. Sprawdźmy tylko jeszcze szybko, czy zaliczyło nam zadanie. Zaliczyło. Także strzałeczka i do następnego. Cześć!